No i dobrze, że mamy troszeczkę chłodniej, inna też jest wilgotność powietrza i jak się rozmawia z zawodnikami, to w takiej pogodzie właśnie wrześniowo-październikowej to jeszcze jako tako się spisuje.
Tak, jest bezpieczniej dla silników, jest chłodniej, ale też niektórzy zawodnicy mają problem jakby z ustawieniem motocykli, bo przez to, że jest chłodniej, motocykle mają większą moc i się zmienia ich charakterystyka w stosunku do tego, co posiadali latem, więc no jest to ciągła gra sprzętu, temperatury, z pogodą, wilgotnością. Każde te czynniki wbrew pozorom mają ogromne znaczenie, detale grają największą rolę i wszystko nawet w tych minimalnych szczegółach musi być po prostu dograne.
Widzieli Państwo skład wyścigu szóstego meczu Polska kontra Mistrzowie Świata. Janusz Kołodziej w kasku czerwonym z pierwszego pola, w kasku żółtym Darcy Ward, kask niebieski Daniel Jeleniewski i w kasku białym Robert Miśkowiak. Miśkowiak, reprezentacja Mistrzów Świata, podobnie jak Darcy Ward. Szósty wyścig dnia. Ward czy Kołodziej? Aj, no nie był to równy start. Zobaczymy, czy będzie włączone czerwone światło przez sędziego Krzysztofa Mejzę. Tak jest, tak jest, tak jest. Spoglądałem, gdzie to czerwone światło tutaj w Lublinie jest. No jak się jest rzadko, raz na 15 lat w Lublinie, to trudno <laughs> doszukać się tego czerwonego światła, ale zostało zapalone i będziemy mieli powtórkę w czteroosobowym składzie.
Tak, Darcy Ward tutaj wjechał szybciej niż taśma. Czy dotknął, czy nie? Chyba potrzebujemy jeszcze jedną powtórkę, bo tak bardzo blisko był taśmy już Australijczyk.
No, wydaje mi się, nie.
On wiedział, że tutaj wstrzelił się idealnie. Chyba nie jednak, to tak.
Nie było dotknięcia taśmy, ale to tylko świadczy o tym, jak bardzo skoncentrowany jest na starcie Darcy Ward, jak bardzo chciał tutaj wyjść przed dwójką naszych reprezentantów, Kołodziejem i startującym w kasku niebieskim Danielem Jeleniewskim. Jeśli jeszcze raz to powtórzy, to będzie chyba lepszy od Janusza Kołodzieja, jeśli oczywiście to wszystko będzie zgodnie tutaj z przepisami, bo przypominamy, że przepis mówi jasno, to musi być start stojący, no ale utrzymać w ryzach zawodników nie jest to taka prosta rzecz. No bo jeśli trzyma się w ryzach jednego, to drugi nie wytrzymuje, wjeżdża w taśmę. Mieliśmy kilka takich przypadków w tym roku, no ale przepis jest przepis, tylko trzeba go egzekwować.
Tak, oczywiście Nicki Pedersen chyba zmotywował Darcy'ego Warda do tych startów, bo sam się zdziwił, dlaczego Nicki radzi się właśnie jego osoby.
Więc poczuł, że jest startowcem i chce to udowadniać w swoich kolejnych startach.
A może Krzysztof Darcy Ward przed meczem odbył konsultację z menedżerem? No, jeśli chodzi o starty, no to niedoścignionym wzorem kiedyś i także teraz Hans Nielsen.
Hansem Nielsenem. Absolutnie tak. Przez wiele lat Tomek Gollob, który już odnosił wielkie sukcesy, wciąż wzorował się na wielkim Duńczyku i próbował go naśladować. Było to widoczne w technice jazdy Tomasza Golloba w momencie startowym, więc faktycznie do dnia dzisiejszego ciężko się doszukać tak idealnie startującego technicznie zawodnika.
Drugie podejście do wyścigu numer 6. Czerwony Kołodziej w żółtym Ward, w niebieskim Jeleniewski, w kasku białym Miśkowiak, Krzysztof Mejze. Teraz krótko, taśma w górę. Wykorzystuje to Kołodziej. Kołodziej odszedł od krawężnika i natychmiast wykorzystał to Darcy Ward. Wykorzystał to także Robert Miśkowiak. Jakiś tam błąd na tym wejściu w pierwszy łuk popełnił Janusz Kołodziej. Wydawało się, że on będzie o wszystkim decydował, a tymczasem na czele stawki reprezentanci mistrzów świata. Prowadzi Miśkowiak, za nim Darcy Ward, ale będzie musiał odpierać ataki dwójki Polaków w kasku czerwonym. Janusz Kołodziej na trzeciej pozycji, piekielnie rozpędzony. Trzeci, czwarty jedzie Jeleniewski. Darcy Ward jakby nie wiedział, z której strony może go zaatakować Kołodziej. Zablokował zewnętrzną, ten spróbował po wewnętrznej, przedłuży prostą, ale zamknął tutaj przy krawężniku Janusza Kołodzieja Darcy Ward. Świetna walka na czele Miśkowiak, za nim kapitalny pojedynek Darcy'ego Warda z Januszem Kołodziejem. Kołodziej teraz szerzej, tam nie znalazł prędkości, ale z wyjścia z łuku jednak ta prędkość jest. Jeszcze ostatni łuk czwartego okrążenia. Darcy Ward czy Kołodziej? Kołodziej mocno wyłamany, powalczą do samego końca na jednym kole. Darcy Ward zdobywa 2 punkty, a że pierwszy przyjeżdża Robert Miśkowiak. 5 punktów dla mistrzów świata. Walczył do końca Janusz Kołodziej, ale nie zdołał wygrać z Darcym Wardem. Biało-czerwoni przegrywają ten wyścig 1-5. No i w pojedynku mamy remis. No i z niecierpliwością czekam na powtórki. Co też ten nasz mistrz Polski tam na tym pierwszym łuku, na wejściu pierwszy łuk zrobił. Chyba odszedł za szeroko, nie jakby zmienił tor jazdy. Zupełnie niepotrzebnie Miśkowiak, Ward, Kołodziej i Jeleniewski 18-18 po 6 wyścigach. Czas 67,45. Popatrzmy.
No, czekaliśmy na to, aż Janusz Kołodziej czy Darcy Ward przegrają starty. Tak się stało. Janusz Kołodziej wygrał ten start z Darcy Wardem, ale świetnie wyszedł Robert Miśkowiak i Janusz to zobaczył kątem oka, tu już widział i dlatego wyjechał tutaj troszkę szerzej, chcąc zablokować akcję Roberta Miśkowiaka, jednak był Zawodnik w kasku białym, Robert Miśkowiak, szybszy, był już zbyt z przodu, żeby zablokować jego akcję. Darcy Ward, przegrywając tak start, miał tutaj kilka opcji do wyboru. Zauważył, że Kołodziej wysuwa się minimalnie, bo to był metr od białej linii wewnętrznej. Kto jak kto, ale Australijczyk musiał to wykorzystać. Tam w tej przyczepnej ścieżce tuż przy białej linii wysunął się na drugą pozycję i później oglądaliśmy świetny pojedynek Kołodzieja z Darcy Wardem.